Popularnym upominkiem dla gości na ślub i wesele są woreczki wypełnione słodkimi migdałami bądź czekoladą. Są to woreczki z organzy, które występują w wielu kolorach do wyboru: bordowym, białym, kremowym, łososiowym, złotym. Bardzo łatwo można umieścić w nich migdałki. Migdały są otoczone lukrem, więc nawet latem są bezpieczne, nie rozpuszczają się ani nie kleją. Według starej włoskiej tradycji w woreczku umieszcza się 5 migdałków, które znaczą odpowiednio szczęście, długowieczność, bogactwo, cudowne dzieci oraz zdrowie dla młodej pary. Po umieszczeniu migdałków w woreczku bardzo łatwo zaciska się go, pociągając za wstążeczki. Jest gotowy wówczas piękny i praktyczny upominek dla gości weselnych. Można zastosować złote migdały. Pięknie prezentują się w woreczkach w kolorze złotym bądź kremowym. Bardzo ładnie prezentuje się czekolada w lukrze. W kolorze różowym ładnie komponuje się z różowym woreczkiem. Albo można sięgnąć po dekorowany cyrkoniami biały woreczek. Dodatkowo umieszczono w nim diamenciki jako upominek dla gości. Zarówno woreczki, jak i migdałki są dostępne w internetowym sklepie wysyłkowym slubnezakupy.pl. Zapraszamy.